Czy zastanawialiście się kiedyś, ile tajemnic kryje przeszłość? Ile wiedzy przepadło w mrokach historii? Co by było, gdyby pewne księgi i manuskrypty nie zniknęły, lecz przetrwały do dziś? Czy mogłyby one zmienić nasze rozumienie świata, nauki, duchowości? Dziś przeniesiemy się w świat tajemniczych tekstów. Niektóre z nich naprawdę istniały, przepadły jednak bez śladu, inne są obiektem poszukiwań i teorii spiskowych, a jeszcze inne mogą zmienić nasze postrzeganie historii, jeśli kiedykolwiek ujrzą światło dzienne. Witam Was w niezwykłym 9. odcinku naszego cyklu Ciekawostki w telewizji internetowej Iskra Życia TV. Nadszedł moment, by ujawnić Wam starannie ukrywaną tajemnicę. Tylko u nas poznacie nazwy ksiąg i manuskryptów, których odczytanie może zrewolucjonizować nasze życie. Nim zagłębimy się w ten temat, proszę Was o polubienie tego odcinka. Kliknijcie łapkę w górę po lewej, a tych, którzy pierwszy raz słuchają naszego programu, zasubskrybujcie naszą telewizję, klikając dzwoneczek po prawej stronie tego nagrania. Działając w ten sposób informujecie YouTube, że treści przez nas prezentowane są wartościowe i warte uwagi, a z drugiej strony zapewniacie sobie informacje o nowościach, które pojawią się w naszej telewizji. Gdy już to zrobiliście, przejdźmy do omawiania tematu. Zacznijmy od jednej z największych zagadek współczesnej kryptografii, manuskryptu Wojnicza. Odkryty w 1912 roku przez polskiego antykwariusza Michała Wojnicza, ten tekst to prawdziwa łamigłówka. Nieznany język, niezrozumiały alfabet, ilustracje roślin, których nie znamy w przyrodzie. Wielu próbowało złamać jego kod, w tym naukowcy z NASA, specjaliści od deszyfrowania oraz sztuczna inteligencja. Bezskutecznie. Czy jest to księga alchemiczna, starożytny traktat o zaginionej cywilizacji, a może zwykłe oszustwo? Jedno jest pewne, jeśli kiedykolwiek uda się go odczytać, możemy odkryć coś, co na zawsze zmieni naszą wiedzę o historii i nauce. Przenieśmy się teraz do starożytności, do miejsca, które mogło uczynić świat zupełnie innym, Biblioteki Aleksandryjskiej. Założona w III wieku przed naszą erą w Egipcie, była centrum nauki, gromadząc setki tysięcy zwojów na temat astronomii, medycyny, matematyki i filozofii.
Co by było, gdyby te księgi przetrwały? Czy nasza nauka przyspieszyłaby o setki lat? Możliwe, że zrozumielibyśmy prawa fizyki wcześniej, może poznalibyśmy inne modele kosmosu lub alternatywne metody leczenia. Co dokładnie się stało z biblioteką? Istnieje wiele teorii. Jedni twierdzą, że spłonęła w wyniku rzymskiej inwazji. Inni, że stopniowo traciła swoje zbiory przez dziesięciolecia. A może część jej skarbów wciąż gdzieś istnieje? Jeśli manuskrypt Wojnicza wydawał się tajemniczy, to kodeks Rohonci jest jego godnym rywalem. Odkryty na Węgrzech, zapisany w nieznanym języku i nieznanym alfabecie, skrywa w sobie prawdziwą zagadkę. Niektóre ilustracje sugerują chrześcijańskie konotacje, inne zupełnie odmienne pochodzenie. Kto go napisał? Po co? Czy to zapis zapomnianej cywilizacji? Podobnie jak w przypadku manuskryptu Wojnicza, badacze próbują go rozszyfrować, ale bez skutku. Czy to kolejna mistyfikacja, czy też klucz do zapomnianej wiedzy? Przenieśmy się teraz do starożytnego Egiptu, gdzie według legend istniała księga, która zawierała wiedzę zdolną do obdarzania boską mocą. Księga Tota, bo o niej mowa, miała zawierać sekrety wszechświata, możliwość rozmowy ze zwierzętami, a nawet wskrzeszenie zmarłych. Według mitów ten, kto ją odczyta, zyska potęgę nad światem, ale jeśli nie będzie wystarczająco czysty duchowo, zginie. Czy jest to tylko legenda? Czy może w starożytnych grobowcach rzeczywiście skrywa się zapomniana wiedza? Niektórzy uważają, że fragmenty tej księgi mogły przetrwać w tajemniczych egipskich papirusach lub być ukryte w podziemiach piramid. Na koniec coś, co istnieje, ale przez wieki było ukrywane. Księga Enocha. Jest to starożytny tekst apokryficzny, który opowiada o aniołach, którzy zbuntowali się przeciwko Bogu i nauczyli ludzkość tajemnej wiedzy. Tekst ten został usunięty z Biblii, jednak czytając go można dojść do wniosku, że nasza historia może wyglądać zupełnie inaczej niż nam się wydaje. Czy ludzkość otrzymała tajemniczą wiedzę od istot pozaziemskich? Czy religie miały kiedyś zupełnie inne źródła niż myślimy? Księga Enocha wciąż fascynuje badaczy i teologów.
Moi drodzy, czas na podsumowanie naszych rozważań. Tajemnicze manuskrypty to nie tylko ciekawostki z przeszłości. To także pytania, które zmuszają nas do refleksji, ile jeszcze nie wiemy. Ile historii czeka na odkrycie. Może któregoś dnia odnajdziemy te zaginione księgi i zmienimy naszą rzeczywistość. A co wy o tym myślicie? Która z przytoczonych przeze mnie ksiąg najbardziej was fascynuje? Może słyszeliście o innych zaginionych manuskryptach? Podzielcie się swoimi przemyśleniami. Proszę, subskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia TV. Link do naszej strony internetowej znajdziecie w opisie tego nagrania. Jeśli uważacie, że prezentowane przez nas treści są interesujące, zapraszam do wsparcia rozwoju naszej telewizji dobrowolną wpłatą. Link do zrzutki również znajdziecie w opisie tego nagrania. Zachęcam Was do śledzenia kolejnych odcinków Ciekawostek. W każdym z nich odkryjemy nieznane aspekty świata. Dziękuję za uwagę. Widzimy się za 2 dni niezmiennie o 16:00. Mówił Marek Zadęcki.